Siemaneczko, to ja Hardcore kropka p l. Witam się z wami w drugim odcinku poleconych. Dzisiaj w poleconych jest tylko jedna osoba, która mi bardzo to prosiła. I to jest to mój kolega z klasy, kanał Rexe, Rexxerisha. Link gdzieś tu się pojawi. Hmm. Rexxerish ma ogólnie fajne filmy, tylko nie podoba mi się jakość trochę tych filmów. Ale tam bez tego wy tam sobie ocenicie. To by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Wiem, że to było trochę krótkie, ale, ale czas mi goni. Mm, inne osoby tam mi chciały, nie? Rexxerish mnie tak bardzo wybłagał przed chwilą na Skype'ie. Jeszcze jeszcze do mnie pisze tutaj. <coughs> Dobra. Więc to już by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, jak już to powiedziałem. Cześć. Macie go polecić, bo inaczej nie wiecie, nie chcecie wiedzieć co.